Siemaneczko, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i nadeszła ta chwila na decydujące starcie w ulicznych wyścigach. Pokażę się, kto jest tu najlepszy w mieście. Lecimy! Tak jak już wiecie, wszystkie wyścigi uliczne mamy zaliczone. Mam też pokazane, jak zdobyć specjalne auto, w którym wyścigu. Był już odcinek u mnie na kanale, także jak ktoś nie widział, to zapraszam. Wiadomo, to jest Forza Horizon 4, wszyscy już ją od lat ograli, a ja ogrywam ją teraz, więc dla niektórych to, co mówię, może być tak jakby no nic specjalnego, nic ciekawego. Traktujcie to jako sobie po prostu moja przygoda, kurde, i tam jakiś odcinek do obejrzenia. Więc tak, decydujące starcie, mamy maraton, więc no zrespię się i wybiorę furę do wyścigu. Tym GTR-kiem jeździliśmy sobie w poprzednim odcinku. Albo nie, zrobię tak, przecież mogę wystartować po prostu maraton. No i już tam prawie większością fur jechaliśmy we wcześniejszych odcinkach. Mieliśmy M5, RS4, tą R8 już się najeździłem. Nawet Supernową jechaliśmy, Italią też jeździłem. Goliata robiłem Italią. Tymi dwoma nie jechałem. Jeżeli chodzi o te ostatnie odcinki, GTR-kiem sobie jechaliśmy, nawet Carrerą GT, tym jechaliśmy Turbo Quadrą. A pojedziemy decydujące starcie w klasie S1 900 Koenigsegiem CC8S. Petarda fura, polecam ją zrobić do wyścigów właśnie w tej klasie, bo idzie jak burza. Muszę wyłączyć tutaj te dźwięki. Aż kurde, jestem ciekaw, co mi tutaj twórcy przygotowali na ten maraton. No i dobra, i posłuchajcie też kurde tego Koenigsegga. No dobra, mamy tutaj starcie jednak większością fur. Myślałem, że z jakąś pojedynczą osobą będziemy się ścigać. Ale z moim Koenigsegiem oni nie mają żadnych szans. Ale mnie uderzali, kurde, to na zakręcie to bym kurde wyleciał. Ten Koenigsegg prowadzi się niesamowicie, ale też go trzeba wyczuć. On jest specyficzny, jeżeli chodzi o prowadzenie, bo wydaje się na przykład, że wystarczy zahamować, ale pięknie to wszystko wyglądało. Ej, zobaczcie to. Fajne to malowanie moje, zmienia kolory, kurde, w tych ultrafioletach jakichś i tak dalej, nie? I ten spoiler forzowy, kurde, on to wszystko psuje. A i zrobiłem zdjęcie, przecież nie chciałem. No dobra. Specyficznie się prowadzi. Wow, ale tu lecimy.
O, zaliczyłem? Zaliczyłem, dobra. Uhu, ale się napędziliśmy. Dobra, wygramy to bez problemu. Kurde, patrzę gdzie indziej, jadę gdzie indziej, to się nagrywa, nagrywa. Dobra, wracamy do tego prowadzenia. Niby, że się schamuje i wejdzie w zakręt i... A tak naprawdę to trzeba nim jeździć tak, że tak naprawdę nie trzeba aż tak dużo hamować, ale żeby on skręcił, to wystarczy odpuścić gaz. Na wklepanym gazie po schamowaniu on gorzej skręca, wiadomo, niż na mniej schamowanym aucie, a odpuszczonym gazie, nie? Debilu, kurde, jedzie przede mną, siema wariacie. To jest nick mojego kolegi, który ze mną kiedyś pracował. Zmienił pracę. Więc pozdro wariacie. No i zapraszam w końcu na kawę, kurde, na plotę, żebyś wpadł. Się zgrywamy chyba z pół roku, żeby pogadać. No, zarąbista maszyna do wyścigów. Kurde, ten Koenigsegg. Uhu! Malowanie jest petarda na tym Koenigseggu. Zobaczcie, że w zależności od światła, jakie mamy, tak wszystko się, te wzorki na nim świecą. Normalnie jak fluorescencyjne, nie? Super to jest. To malowanie jest pobrane, gotowiec. Ja go nie robiłem, więc jak coś byście szukali, no to musicie szukać podobnego. Uuuu, ale mnie ten trafik tu wybił, kurde, z rytmu. Linii przejazdu.
No, zarąbi... Ach, musiałem. Ale dobrze, wszystko pod kontrolą. Naprawdę, auto jest super w prowadzeniu. No i ten dźwięk tych strzałów jest w ogóle, tu jest, o Jezus, całkowicie inny, specyficzny. Nie ma tak jakby w innym aucie, tak jakby tego dźwięku. Nie mówię o dźwięku tutaj silnika, tylko tych strzałów, jak on tak kurde redukuje, wrzuca, kurde, pyk, pyk. Tak całkowicie inaczej niż inne te strzały różnych tych innych aut w tej grze. No ładnie można przycinać zakręt. 54% wyścigu. Maratonik, maratonik. No i teraz pydru, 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 kurde, no niesamowicie. Jak? Pydru, pydru. <laughs> O Jezus, ale wstyd. Dobra, cofam. Skąd to drzewo? Ja pieprzę jeszcze raz bym nie <laughs> uderzył. Wolno bluźnik. Family friendly content. Jep, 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 blachy. Raz, raz. Dobra, nagrywa się, nagrywa. Kurde, sprawdzam, bo już kilka razy miałem wtopę, że właśnie nie nagrałem tego dźwięku mikrofonu. Nieme filmy nagrałem, gadałem, gadałem, a tu dupa. Po 30 minut, kurde, film, a mnie nie słychać. O, a poczekajcie, spróbujemy czysto wejść w ten zakręt. Aż dziwne, że on nie wszedł mi. On mi nie wszedł. No, a teraz skleił, dobra, no. Za późno się złożyłem w zakręt. Wybiłem się z rytmu i od razu, kurde, zakręt nie siadł. A tak to się płynie po tych zakrętach.
Aj, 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 ale mnie wybiło. O Jezus, o Jezus, o Jezus, kurde, popsuło mi to czas przejazdu. Aj, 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 aj. No dobra, to nieważne. To jest tylko gra. I tak cały czas jadę z uśmiechem na twarzy, kurczę, przechodzę te kolejne wyścigi w Forzie Horizon 4. Bo bardzo mi się podoba ta część. Piąteczka mi się znudziła, a czwóreczka jest zarąbista, ale przycierka. Wymiana lakieru, to tylko wymiana lakieru. I mamy to. To jest najlepszy na świecie doktor przecie.
Yes! Okay, breathe, Jay, just breathe. <clears throat> Yeah, no, <clears throat> that was all right, I guess.
Syrena policyjna, zdobyłem jakieś głupoty. No i mamy.
Hey, Doctor. See, to tell you that last night's marathon was one of your most incredible drives yet, I'd have to know about it, which I don't. So I won't.
O, nie no, jak tak to w porządku. Słychać z tego auta taki kurde pogrom, takiego potwora. No, petarda fura jest. Dobra, zakończyliśmy wyścig, więc mamy już wszystko zrobione. Upewnijmy się, czy nic tu kurde się jeszcze nie pojawiło przypadkiem. Ale nie mamy. Więc wychodzi na to, że w serię wyścigów drogowych, crossowych, przełajowych mamy wszystko dokręcone. Jeszcze sobie sprawdźmy. Wszystko jest na złoto. No, dokładnie. I teraz przechodzimy do wyścigów dragowych. To, co tygryski lubią najbardziej. Tu mam jeden zaliczony. Mam jeszcze tutaj dwa dostępne i trzeci gdzieś tu był na dole. Nie, a tu jest, dobra, trzeci jest tutaj. Podejrzewam, że powinno mi się coś jeszcze odkryć, ale to już mówiłem w poprzednim odcinku. Więc jak zacznę, nie wiem, to ogrywać te trzy wyścigi, możliwe, że wyskoczą kolejne. No i to by było na tyle. A nie, jeszcze wam obiecałem jeszcze, co my tu mamy. Losowania. No to odpalamy. Zwykłe 7 losowań mam.
Zobaczmy, co my tutaj przytulimy ciekawego. W super losowaniach nic ciekawego nie przytuliliśmy. GMC mam za 12,5 tysiąca sprzedajemy. 140 koła. No muszę troszeczkę pozbierać gotówki. Zobaczcie, mam tylko 12 milionów. Miałem już 15 milionów, ale no wydałem na chyba tam 2-3 auta plus tuningi. Kilka tuningów do aut porobiłem. Więc no spadła mi kasa prawie do 10 koła, 10 milionów. Kurde, jakie zwykłe, jakieś buciki, kurde. 100 koła, dobra. No i muszę teraz zacząć po prostu zbierać hajs. No i gromadzić fury, przechodzić kolejne wyścigi. Już myślę, że tam wydawać kasy na auta nie będę. Zobaczcie, mam 461 aut, bo po prostu już tam robię też te playlisty. Więc no, mam w sumie wszystko zrobione, tak? O, tutaj jest Meganka RS do zrobienia, do zdobycia, więc mogę sobie to jeszcze pojechać, bo jeszcze tego nie jechałem. Więc robię te playlisty, zbieram fury, tak, i jakoś to powoli sobie wpada. No dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapkach, o subskrypcjach, komentarzu, strzałeczka i do następnego. Cześć.